Żyjący na przełomie XIX i XX wieku francuski matematyk, fizyk i filozof nauki Jules Henri Poincaré powiedział kiedyś: naukę buduje się z faktów, tak jak dom buduje się z cegieł. Ale samo nagromadzenie faktów nie jest jeszcze nauką, podobnie jak sterta cegieł nie jest domem. Dziś, żegnając się z naszym gimnazjum, pragniemy z całego serca podziękować tym, którzy nie tylko pomogli nam zgromadzić owe cegły, ale byli przede wszystkim architektami i budowniczymi tego, co z nich powstało, naszej wiedzy, która potrzebna nam będzie nie tylko w życiu i w ciągu dalszych lat nauki, ale także przyczyniła się do lepszego zrozumienia otaczającego nas świata i do rozwoju naszej osobowości.
Obdarzyliście nas nie tylko jednym z najcenniejszych darów, jakim można obdarzyć drugiego człowieka, wiedzą, ale także przez te 3 lata wskazywaliście nam drogę, którą warto kroczyć. Wspieraliście nas w trudnych chwilach, okazując przy tym cierpliwość, wytrwałość i dobre serce. Jesteśmy Wam niezwykle wdzięczni za każdą dobrą radę, pochwałę, ale i za słowa krytyki, dzięki którym możemy być dziś dumni z własnych osiągnięć. W ciągu wspólnie minionych 3 lat byliście nie tylko naszymi drogowskazami na trudnej drodze, ale staliście się także naszymi przyjaciółmi, dzięki którymi zawsze będziemy wracać miło do gimnazjalnych lat. Pragniemy podziękować Pani Dyrektor za wytrwałość i mądrość włożoną nie tylko w nauczanie nas, ale i w kierowanie placówką, która właśnie dzięki Pani Dyrektor utrzymana jest na wysokim poziomie, w której czuliśmy się bezpiecznie i która stała się naszym drugim domem.
Chcemy podziękować pani pedagog, która zawsze służyła nam pomocą, nie szczędziła sił wkładanych w nasze wychowanie. Nauczyła nas dzięki temu dyscypliny i zaszczepiła potrzebę dążenia do samokształcenia. Z całego serca składamy wyrazy wdzięczności wszystkim nauczycielom, którzy włożyli ogromny wysiłek w nasze nauczanie. Wszystkie sukcesy, które osiągnęliśmy, są nie tylko naszą, ale także waszą zasługą, ponieważ to właśnie wy wpoiliście nam wiedzę i umiejętności, którymi dysponujemy i odpowiednio kierowaliście naszymi talentami.
Chcemy podziękować wychowawcom naszych klas za zaangażowanie w rozwój naszych osobowości i wytrwałość w wspieraniu nas i naszych działań oraz wychowawcom i opiekunom szkolnej świetlicy, którzy zawsze stanowili dla nas oparcie i dokładali wszelkich starań, abyśmy mogli doskonalić siebie i nasze umiejętności. Pragniemy także wyrazić wdzięczność wszystkim pracownikom technicznym szkoły, bez których nie mogłaby ona funkcjonować i którzy są jej filarem. Dziękujemy także naszym rodzicom za miłość, dobroć i wyrozumiałość oraz za trud włożony w nasze wychowanie. Dziękujemy Wam wszystkim za najpiękniejszy dar, jakim jest wykształcenie, ponieważ jest ono dobrem, którego nic nie jest w stanie nas pozbawić. A teraz poproszę przedstawiciela rodziców o zabranie głosu.
Szanowna Pani Dyrektor, drodzy nauczyciele, pracownicy szkoły, mili goście. Pragnę w imieniu rodziców klas trzecich Gimnazjum im. Kazimierza Górskiego w Poraju serdecznie podziękować za trud włożony w pracę wychowawczo-dydaktyczną naszych dzieci. Dziękujemy za wszystkie starania edukacyjne. Wierzymy, iż Państwa wysiłek uczyni z nich dobrych uczniów i wzorowych ludzi. Przybyli tu 3 lata temu beztroscy, weseli i ciekawi pracy w nowym, nowoczesnym gimnazjum pod okiem wysoko wykwalifikowanej kadry pedagogicznej. Wychodzą dojrzalsi, bogatsi w wiedzę, przygotowani do trudnej drogi życiowej. Zamknął się bardzo ważny okres ich młodego życia. To wy, nauczyciele, przyczyniliście się do pogłębienia ich wiedzy. Zdajemy sobie sprawę, ile trudu włożyliście Państwo, żeby wpoić chęć do pracy naszym dzieciom. Z całego serca Państwu dziękujemy za Waszą życzliwość i ogromną wyrozumiałość. Życzymy pomyślności i sukcesów w pracy zawodowej na dalsze lata. Niech uwieńczeniem Państwa pracy edukacyjnej z naszą młodzieżą będzie teraz wspólna zabawa, na którą serdecznie zapraszamy. Ale zanim to nastąpi, poprosimy młodzież o wręczenie kwiatów.
I teraz serdecznie zapraszamy panią dyrektor Beatę Cichoń do zabrania głosu.
Dziękuję, witam wszystkich na dzisiejszym balu. Pozwolicie Państwo, że najpierw zwrócę się do najważniejszych tutaj dzisiejszych gości, a więc naszych uczniów. Moi drodzy, stoicie tu dzisiaj tacy, tacy dorośli. To pierwszy dzień, kiedy za moment przekroczycie pewien próg, no, dorosłości chyba mogę powiedzieć. I w związku z tym na tej, no chyba nowej drodze, bo już troszeczkę takiej nieznanej Wam, życzę Wam wiele szczęścia, radości, sukcesów. To, że dostaniecie się do szkół średnich, to ja jestem pewna, bo wyniki Wasze są dobre i bardzo dobre. Gratuluję Wam sukcesów, które mieliście tutaj i mam nadzieję, że będziecie te sukcesy mieli spotęgowane w szkole średniej. Gratuluję i życzę wszystkiego dobrego. Chciałabym zwrócić się również do rodziców i podziękować za trzyletnią pracę, podziękować za trud, jaki wspólnie włożyliśmy w Wasze wychowanie i w naszą współpracę, żeby wszystko było jak najlepiej. Dziękuję bardzo. Idźcie w to dorosłe życie, a tam róbcie wszystko, żeby nas godnie reprezentować i żeby tam było Wam bardzo dobrze, żebyście naprawdę byli szczęśliwi. Wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze.